Dlaczego Polacy nie umieją oszczędzać? Czy wiesz, że według badań co piąty Polak nie ma żadnych oszczędności, a co czwarty odłożył na czarną godzinę mniej niż 5000 złotych? To oznacza, że wielu z nas nie jest przygotowanych na niespodziewane wydatki czy sytuacje kryzysowe. Co więcej, tylko 23% społeczeństwa posiada ponad 20 tysięcy wolnych środków. Co ciekawe, tylko Polska i Grecja to jedyne kraje w Europie, gdzie gospodarstwa domowe wydają więcej niż ich dochód rozporządzalny. Nie tylko nie oszczędzamy, ale wręcz konsumujemy oszczędności lub zaciągamy pożyczki. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nasza historia pełna jest wydarzeń, które w przeszłości zniechęcały nas do oszczędzania. Denominacje, hiperinflacja, wojny, komunizm. Ale teraz mamy szansę to zmienić. Wyobraź sobie, że należysz do 77% młodych Polaków, którzy mają jakieś oszczędności. Brzmi dobrze, prawda? Ale aż 10% z nich ma mniej niż 500 zł odłożone na czarną godzinę. Czy to wystarczy w razie nieprzewidzianych wydatków albo wypadku? Czas wziąć sprawy w swoje ręce. Zamiast wydawać nadmiar pieniędzy, zacznij je oszczędzać i inwestować. To szansa dla ciebie, dla twojej rodziny i dla twojej przyszłości. Więc nie pozwól, by brak świadomości finansowej zaważył na jakości twojego przyszłego życia. Zacznij działać już dziś i obserwuj mój profil.